Balbi, miałem w to zagrać od już jakiegoś czasu, wiesz? Ponoć na godzinkę jest, także szybka akcja. O Jezus Maria. Coś tam, coś tam, Driving You Crazy. Nazywa się Alex Morton i właśnie zaczynamy. I jakieś paranormalne rzeczy. No. Bastard. Nienawiść, grzechy. Przeszukał wszystko, ale nie znalazł żadnego dowodu potwierdzającego, że jest tutaj, że są duchy. Jakiś opuszczony obóz w Rosji. A, bo to jest youtuber. Bo ktoś z subskrybentów zrequestował. O kurwa. O co tu chodzi? Eksploracja obozowiska rosyjskiego. Bo subskrybent poprosił, żeby była i dla widza jest. O! Wszystko po rosyjsku, nie jest w stanie przeczytać, co chodzi. Ja też nie za bardzo. Zapalniczka? Zapalniczka jest prawie pusta, nie możesz zawsze jej używać. Pod czym zapalniczka? Pod F? Pod T? E? G? R? Słyszę mruczenie. A, jest tam bestia. Nawet dwie. O. Fuj. Kotki. Biedne. Są świeczki. Kotki strąciły. Już wiadomo, że z tym będzie wariatem coś nie tak. Obława. Co z kotkami? Nie wiem, co z kotkami. Pewnie im się coś stało. Złego. Gdzieś te świeczki trzeba położyć w super strategicznym miejscu. O, na przykład tu. Raz, dwa, trzy. Może po jednej zapalajmy, żeby starczyło. Czyli zapalara jest tylko, żeby to zapalić. Nie będę z tym chodził. Jak pięknie to wygląda w ogóle, ty. Kamera jest odpalona. Oj. Take.
Noktowizor. Pojebane miejsce. O! Teraz będę widział... To jest słownik, take. To jak mam słownik, to wszystkie te karteczki będą do przetłumaczenia chyba teraz. Legendy głoszą, że był tu sierociniec niedaleko tego obozu, żyła tam dziwna dziewczynka, która bała się wody. Nie myła się...
Bardzo śmieszne! <laughs> Kurwa!
Kurwa, jakie przestery, ty.
Bardzo śmieszne.
Czyli niedaleko tego obozu był sierociniec, dziewczynka bała się wody, dziewczyny inne się z niej naśmiewały, związały ją i zaczęły ją wodą polewać. Zniknęła, zaginęła na dnie, no i nie wiem. Stwierdzili, że jest martwa. A ona teraz nawiedza te miejsca. Na to wygląda.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana, zajebać ci kopa, kurwa, w łeb?
No co ty? Za bardzo zaprawiony w boju jestem. O cholera, to jest ten sierociniec. I ta dziewczynka. Ciekaw jestem, która to. Jak miał obstawiać, to ta najbardziej mroczna. Najbardziej na lewo. A, musisz podnieść małe lusterko i stanąć naprzeciwko dużego lustra, żeby stworzył się korytarz. I powiedzieć 3 razy Barefoot Lady, show me my fate. Pojebało chyba was. Ja się w grze boję takich rzeczy nawet robić. Żeby to nie... Małe lusterko w takim razie. A jest to duże lustro? Ta zostawię z heartstopperkiem? Nie. Oho. Jak wyłączę światło, powinienem widzieć jego ślepia. No, teraz troszkę przeszły ciarki. Nie ma królika. Pojebusa. Będzie za mną zaraz albo wyskoczy mi na twarz. Misiek z nadarzyna. Kurwa mać, pojebane no. Właśnie to jest głupie, bo to tu jest zero jakby finezji czegokolwiek, tylko decybele podgłośnione i <laughs> wyskakuje ci na monitor. XD no. No. Ja pierdolę. Już ręce mi się rozgrzały, czuję, że zaraz pora na Aimlaba będzie.
Przyjaciółkę mam, dołączyła. Czy to ciebie podtapiali? O kurwa! Nieproszony gość. No, chyba dostałem gonga. Jak się tu dostałem, aby ja to wiem? Okradła mnie. Kamery nie mam. A ta dziewczynka mi wiadomość zostawiła jakąś, tylko jeszcze nie wiem. A to jest to, Jezus. Nie jesteś tutaj mile widziany. Ty też nie. Dlatego cię stąd wypłoszę. Ładnie nuć nawet. Szczerze. To jest jakaś wojenna pieśń chyba, nie? Tak brzmi. Coś jebnie. Akurat nie nagrywałem. Dziękuję, Kulek. No nie wiem, no jak mam włączyć światło? O. Boję się. Och, na chuj to się otwierało. Miałem nadzieję, że się nie otworzy. Dobra, ta dziewczynka tu będzie. O ja piernicz. A ty to kto? To nie jest Grzegorz Floryda. Nie, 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 nie.
Piwo Henken.
Proszę. Coś tam przebiegło z prawej. Wyłącz to radio. O. Oj. Puść!
Dwa bułki.
O, jebnie. Teraz plus jest taki, że jest spokój przez następne pół... Gostowa kobieta. To ona. Mam cię na kasecie. Ściero. Jesteś zgłoszona do księży.
Ja już spanko bym chciał. No nie wiem, nie ma jej tu. Halo!
Halo! Mam dużego chuja.
A nie, to przecieka sufit. O. Kolejna skrzynka. Kto tu by pomyślał? Coś nade mną jest, nie chcę patrzeć. Niestety będzie trzeba pewnie. Oj. Oj. A. No przynajmniej to oczywiste jest. Kurwa ty. Decybele podniesione są. Oj. Króliczek. Może teraz mnie do spania. O, kurwa! Boże święty. Ja już bym do spanka poszedł, żeby zresetować ten dzień. O mój serducho. Chryste Panie. O, patologia. Zaczyna się dziać. Nie! Chodzi wokół mnie. Odwrót do innego pokoiku. Chociaż pewnie właśnie w tamtym pokoiku coś jest. O! Kartka. Czyli ten króliczek jest pojebany ogólnie. I w nocy królik przestał być zabawką, a ożył. Nieźle, nieźle. Ja jestem z tym królikiem w jednym budynku teraz. Chyba jest zły o coś. Gdzie króliczek? Czyli trzeba tu położyć cylinder pod drzwiami i uciekać. Nie wydaje się być zbyt ciężkie. Odwrót.
O kurwa, dławię się. Ty, tu jest drugi. Oj, kurwa, co jest? Użycz maseczki. No dej. Dobra, idźmy już stąd, starczy. O co tu chodzi? Pamiętnik. Słownik. A już tego nie mogę podnieść, czyli już jest koniec gry praktycznie teraz. Jak się tu dostałem? Wiesz co, nie wiem nawet. Przeniosło mnie tu. Nie wiadomo, jak się wydostać dokładnie stąd. Zaraz mnie skrzywdzą, jak nie opuszczę tego miejsca, mam wrażenie. I chyba mam dobre wrażenie. Wiem, co tu się wydarzyło. Daj mi sobie pomóc. Powiedz mi, kim jesteś. O! Komunikacja z duchem. Mówię, ja tam chwilę byłem jak czarownica miał na TeamSpeaku i to nie były żarty. To nie były żarty. No. Trzeba jeszcze raz list napisać. Ja już chcę koniec tego. Nie podoba mi się ta gra. Ale kupiłem za 20 zł, więc już dokończę. Noc trzecia? Przecież to już było. Widzę lokatę. A, nie muszę wychodzić. Jakow powiedział, że dowód jestem w stanie znaleźć tutaj. Spoko, okej. Tfu! O! Tutaj? Gdzie jestem? A nie. Że wyszedłem i że w tym szpitalu jestem w stanie dowód znaleźć. Dobra. Boję się. Nie. Mam plecy. Kurwa. Były zarządzane przez wojsko. Co? O, szafa. A, jebnie. Nie no. Dobra, no uderzy to uderzy, no. To nie koniec świata. Tylko gra jest. A, ktoś się na łóżku zlał. Czyli musimy wrócić do plecaka.
Szczerze to poczułem, jakby mi się rozrusznik odpalił w sercu teraz. No jakby mnie... A gdzie plecak? W plecaku mieliśmy przecinak jakiś. Jest plecak. O. O, akurat nie patrzyłem na szczęście. Nieprzyjemne. A, nie ma drzwi. Kurczę, pieczone. Chryste Panie, się zgubiłem przez to. Tu! Odpalałeś streama, link szedł tutaj na czacie i hostowałeś ze swojego na mój. A to byli moi widzowie. <laughs> W sensie wszyscy oglądali już to. Nie wiem, nie podoba mi się ta gra. Jest tragiczna jak dla mnie. Dziękuję, Daniel Mocarz. Speedrunujmy to i pozdro. Jakby to było konieczne. A to już jest końcówka chyba tej gry. Oj. Co jest? Powiesili. Właśnie, jak to ciało się nie rozłożyło? To jest pytanie, co? Po tylu latach. To jest całe. Może żyje. O, cholera. A co ona je w takim razie? Akt zgonu i dokumenty. Dobra, no to się wydostajemy. Mamy dowody. A kuku, o kurwa. Nie ze mną takie numery, kolego. Jestem weteranem. To tu jest wyjście? Tu. Wychodzimy i kończymy. Elo. 3 tygodnie później.
Chłop chyba tu zamieszkał. Cześć Jakow, nie musisz się już bać. Nie powiedziałem nikomu, że tu mieszka. Przedstawiliśmy się jako jego nowy przyjaciel, Alex Morton. Koniec.
El Pepe. El Pepe.